Hej, witam Was wszystkich w kolejnym filmiku i dzisiaj chciałabym Was zaprosić na projekt denko. Um, uzbierało mi się już sporo um, kosmetyków, no i chciałabym Wam je um, pokazać. Mam zapełniony cały koszyk produktami oraz też mam tutaj na stoliku rozstawione jeszcze kosmetyki, także po prostu już czas najwyższy, aby ten filmik właśnie nagrać. Na początek zacznę od um, opakowania po solach do kąpieli. Są to sole z Avonu. Jest to nowość, która się pojawiła właśnie w Avonie. W takim opakowaniu mieszczą się trzy sole, trzy opakowania właśnie z solami, są trzy rodzaje. Pierwszy jest to mm, świeżość białych kwiatów i energia limonki z solą kamienną. Kolejna jest sól relaksująca z awokado, czerwonymi owocami i różową solą himalajską. I trzecia to jest kojąca z lawendą, bławatkiem i z solą morską. Muszę Wam powiedzieć, że jeśli chodzi o te sole, sól jak sól. Natomiast y, trzy takie saszetki, którą wrzucamy jakby do kąpieli jednorazowo jedną saszetkę, czyli starcza nam to na trzy kąpiele, kosztuje to dwadzieścia złotych. Ja tyle zapłaciłam, nie wiem ile teraz kosztuje, nie orientowałam się, ale wydaje mi się, że coś około dwudziestu złotych to kosztuje. Jest to cena moim zdaniem spora, ponieważ za tą cenę można mieć sól do kąpieli, która zdecydowanie jest, jest dobra, ale też i ma lepszą, lepszą cenę. Sole są ok, natomiast zapach nie jest taki mocno intensywny, nie jest taki bardzo wyczuwalny. No nie, niemniej jednak pokazuję Wam, że właśnie coś takiego zużyłam. Przechodzimy teraz do włosów. Zużyłam odżywkę do włosów, jest to Elfa Pharm, jest to odżywka mm, zwiększająca objętość cienkich włosów z ekstraktem z arniki, wzmacnia i nadaje, nadaje cienkim włosom objętość, jednocześnie ułatwiając ich rozczesywanie. Receptura odżywki nie zawiera silikonów ani barwników, dodatkowo w składzie znajduje się keratyna i proteiny mlekowe. I teraz tak, ja generalnie bardzo lubię kosmetyki do włosów z tej firmy, z tej serii.
Ta odżywka bardzo dobrze mi się sprawdzała, faktycznie ułatwiała rozczesywanie włosów. Ja nie mam zbyt dużych problemów, jeśli chodzi o rozczesywanie włosów, natomiast czasami gdzieś tam po umyciu zdarzają się takie trudniejsze kosmyki do rozczesania. Przy tej odżywce zdecydowanie było to minimalne. Dodatkowo ta odżywka też nie podrażniała mi skóry głowy, łagodziła ją, także ja Wam mogę tą odżywkę polecić. Tutaj też jest duże opakowanie, to starcza nam bardzo długo, jest pięćset mililitrów. Jedyny minus taki malutki to jest ta pompka, ponieważ pod koniec ona już tego produktu tutaj nie zbiera, trzeba było to odkręcać i musiałam uderzać o dłoń, żeby ten produkt się wydobył. Następnym produktem też do włosów, tutaj mam wyciągnięty, jest to maska do włosów Organic Shop Tropical Coconut and Shea, maska do włosów nawilżająca. Czy mam tutaj coś po polsku napisane, żeby Wam powiedzieć? Naturalna nawilżająca maska do włosów kokos i shea. Aplikuj na wilgotne włosy, dokładnie wmasuj i pozostaw na dwie trzy minuty. I teraz tak, przede wszystkim ta maska ma przepiękny kokosowy zapach. Ja uwielbiam, ja uwielbiam kosmetyki, które pachną kokosem, lubię kokosowe rzeczy jeść, także dla mnie ten zapach był bardzo przyjemny. On się fajnie utrzymywał trochę na włosach. Włosy po użyciu tej, po użyciu tej maski były takie faktycznie nawilżone, mięciutkie, przyjemne, takie sypkie. Ja też tą maskę używałam na całe włosy, od nasady po same końce, także też mogę powiedzieć, że nie obciążała mi ona ani włosów, ani włosy się szybciej nie przetłuszczały. No i też moja skóra głowy na tym nie ucierpiała, także też uważam, że naprawdę jest to fajna maseczka. I następnym produktem będzie to płyn micelarny z Garniera, różowa seria. Ja ten płyn bardzo lubię, ja już go wiele razy Wam polecałam i o nim mówiłam. Moje zdanie na, na jego temat się nie zmieniło. Dalej go lubię, dalej używam i dalej po niego sięgam. Następny produkt, który też polubiłam, jest to Bevola bez acetonu zmywacz do paznokci. On ma też tutaj taką pompkę, więc też ten produkt jest taki łatwiejszy w użyciu, mniejsze ryzyko, że gdzieś wylejemy ten produkt. Na samym końcu tylko minimalnie, jak nam zostanie na samym dole, to wtedy odkręcam i dosłownie na jedno użycie mam ten zmywacz. Dobrze zmywa, dobrze zmywa lakier do paznokci, dobrze sobie z tym radzi, nawet takie bardziej jakieś drobinkowe, brokatowe lakiery też dobrze zmywa, trzeba trochę mocniej potrzeć, ale to jak przy każdym zmywaczu, także naprawdę w porządku zmywacz. I teraz przejdziemy do perfum. Mam tutaj perfumy z Avonu, jest to Scent Mix i tu mam Vibrant Fruity. Teraz oni zmienili nazwy, jest jakaś tam Sycylia, Capri i tak dalej. Wydaje mi się, że to była Sycylia, bo to był taki żółty kolor tego, tych perfum, także wydaje mi się, że to teraz się nazywa Sycylia. Zapach taki dosyć delikatny, przyjemny, taki kwiatowy, taki powiedziałabym, że taki wiosenny zapach, coś w tym stylu. Jest to, te, jest to przyjemny zapach, nie przeszkadzał mi podczas używania, natomiast ponownie tego zapachu nie kupię, gdyż to nie jest do końca to, czego szukałam. Używałam wcześniej też serii z tego niebieskiej i tamta mi bardziej pasowała, a teraz zamówiłam sobie mm, zieloną herbatę i chcę tamte zobaczyć, jak będą pachniały. Także mówię, te są ładne, ale to nie jest do końca to, co ja bym chciała. Następny produkt również z Avonu jest to preparat do oczyszczania twarzy trzy w jednym. Ja tego preparatu używałam do oczyszczania mojej buzi przy demakijażu wieczornym. Jest to taki krem, on jest do wszystkich typów cery i powiem Wam, że dobrze mi się sprawdzał, nie podrażniał mi skóry, nie, nie wysuszał jej, dobrze zmywał resztki, resztki makijażu, także naprawdę dobrze się sprawdzał. Starczył mi na bardzo długo, ale ja też używałam innych kosmetyków w międzyczasie, natomiast nic złego z moją buzią nie zrobił i jej, jej nie wysuszał, a to jest najważniejsze, także też ten produkt mogę Wam polecić. Następny produkt jest to mój ulubieniec zdecydowanie, jest to rozświetlający balsam do ciała siedem w jednym, satynowy blask S P F piętnaście. To jest, ja bym powiedziała, że to jest taki balsam brązujący, bo on Odbrązowi skórę, nadaje jej taki fajny, e, złocisty odcień. Minimalnie może ma gdzieś te mm, drobinki takie rozświetlające. E, Prawdę mówiąc, może w słońcu gdzieś tam są widoczne, mm, ale tak przy codziennym, e, przy codziennym chodzeniu, przy świetle dziennym to nic takiego nie widać, żeby coś się gdzieś świeciło, błyszczało. E, Niemniej jednak produkt jest bardzo fajny, fajnie właśnie sprawdza się jako balsam brązujący, też nawilża dodatkowo e, skórę, więc jeśli używam tego balsamu, mm, to moja skóra jest również nawilżana. E, Dodatkowo e, szybko i łatwo się go rozprowadza. On ma taką dosyć e, leistą konsystencję, nie jest taki mocno skoncentrowany ten kosmetyk, on jest bardziej właśnie taki leisty, e, ale e, przez to y, szybko się go i sprawnie nakłada, y, ponieważ y, wystarczy niewielka ilość na posmarowanie mm, danej partii ciała. Y, Nie zdarzyło mi się też, y, żebym miała y, jakieś y, zacieki gdzieś na, na dłoniach, gdzieś tutaj na, na łokciach. Nic takiego mi się nie zdarzyło. Y, Może pojawiły mi się, e, ale minimalnie gdzieś na przykład tutaj przy kostce, bo e, źle roztarłam, szybko zaraz wodą umyłam dłonie, nie poczekałam chwilę, ale generalnie tak zawsze nakładam e, gołymi dłońmi i e, jak już skończę smarować e, całe ciało, to wtedy wmasowywuję po prostu re-, w ręce tak jakbym e, smarowała je kremem do rąk. Czekam jakieś trzydzieści sekund i wtedy dopiero y, myję ręce delikatnie, później osuszam ręcznikiem. Staram się, żeby właśnie mi żadna mm, e, kropelka wody nie poszła, żeby się potem właśnie taka struga nie zrobiła. Ja nie jestem ekspertem i nie jestem, em, fachowcem, jeśli chodzi o nakładanie balsamów brązujących, e, ale tak jak mówię, nie miałam, e, problemu absolutnie, mm, przy używaniu tego produktu. E, Ja ostatni produkt brązujący, jaki używałam, to było parę ładnych lat temu, więc, e, jakby nie miałam wprawy w tym, także myślę, że każdy, kto, e, chce spróbować, a kto tego nie robił, em, jakby w najbliższych latach, mm, to myślę, że da sobie radę, mm, bo ja mówię jako laik, e, spokojnie sobie z tym poradziłam, e, i, e, i u mnie to, e, działa. E, Co do, mm, trzymania się opalenizny i z, mm, ścierania się jej, to powiem Wam, że w moim przypadku ona schodzi tak równomiernie przy, podczas prysznica, podczas umycia. E, trzyma się takie cztery pięć dni może. E, ciężko stwierdzić. Natomiast w miejscach, w których na przykład skóra się złuszcza, no to tam mogą się pojawić delikatne takie, wiecie, kropki, jak czasami skóra nam schodzi po opalaniu, to w niektórych miejscach są takie jaśniejsze plamki, natomiast to się zaraz szybko zmywa, wypłukuje i nie ma z tym problemu. Aplikacja, można ją właśnie powtarzać te dwa razy w tygodniu. Myślę, że w zupełności wystarczy do przybrązowienia skóry. Przechodzimy do następnego produktu. <clears throat> Będzie to żel pod prysznic, jest to Douglas Home Spa i to jest um, <clears throat> bergamotka i minerały z Morza Martwego. Bardzo ładny zapach, taki bardzo świeży, bardzo taki przyjemny, delikatny. Bardzo przyjemnie mi się używało tego. Miałam całą serię, bo miałam też balsam z tej serii do ciała, chyba dalej nawet mam. Także bardzo przyjemnie mi się używało tego, tego żelu pod prysznic. Właśnie dzięki temu zapachowi. Ten zapach też był dosyć intensywny, on się też utrzymywał zarówno na skórze, jak i w łazience było ten, ten zapach czuć, więc też fajnie. Następny kosmetyk, który mam Wam do pokazania, będą to perfumy. Perfumy Calvin Klein One. Bardzo fajny zapach, też mi się ostatnio właśnie spodobał. Na pewno kupię sobie kolejne opakowanie. To jest taki męski zapach z nutą słodyczy. Ma właśnie taką nutę, nutę męską, troszkę jest mocniejszy, jest intensywniejszy, jest taką nutką właśnie słodyczy. Bardzo mi się podoba ten zapach. <clears throat> No i kolejny zapach, ten już jest też mocniejszy i zdecydowanie słodszy od tego Calvina Kleina. Jest to Attraction Desire. Moim ulubionym zapachem z Avonu, jeśli chodzi o serię Attraction, jest zdecydowanie ta um, wersja Sensation czy Sensational, już nie pamiętam. Ona jest taka bardziej różowa, różowa, fuksjowa. Także tamten jest moim ulubionym. Niemniej jednak ten też dobrze się u mnie sprawdzał. Też jest to ładny zapach, podoba mi się, ale tamten, tamten bardziej do mnie przemawia.
Następnie zużyłam, o coś mi się tu wylało, zużyłam podkład wyrównujący koloryt A A Natural Glow. Tutaj mam w odcieniu dwieście dwa Natural. Bardzo fajny, rozświetlający podkład. Taki o, powiedziałabym, średnim kryciu. Fajnie się sprawdzał na lato, ale też lubiłam go używać zimą. Ja go miałam też w... Miałam kilka opakowań tego kosmetyku, więc można powiedzieć, że przez około gdzieś dwa lata cały czas ten podkład się u mnie przewijał i jest to zdecydowanie mój ulubieniec. I myślę, że jeśli będę szukała mm, sprawdzonego podkładu rozświetlającego, to zdecydowanie sięgnę po ten, bo naprawdę bardzo dobrze się u mnie sprawdzał do takiego dziennego makijażu. Następnie mam Wam do pokazania szampon. Jest to szampon Bee Beauty, szampon aloes i konopie, włosy suche i zniszczone, vegan friendly. Ten szampon, odkąd pierwszy raz go użyłam, stał się moim ulubieńcem. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze nie podrażnia mojej wrażliwej skóry głowy. Dobrze się właśnie sprawdza, nie przesusza jej, pielęgnuje ją, tak koi, łagodzi, więc to jest na chwilę obecną mój ulubieniec. Jest on non-stop dostępny, bo można go kupić w Biedronce, kosztuje dziesięć złotych, e, także e, ja po niego non-stop sięgam. Tu jest dwieście dziesięć mililitrów. E, nie powiedziałabym, że jest jakiś super wydajny, natomiast e, starcza na, <laughs> na długo, no nie, starcza na, myślę, że niecały miesiąc. Tak, chyba, chyba tak. Ja myję włosy co drugi dzień, więc u mnie to tak około miesiąca e, wystarcza mi ten e, szampon. Co ja tu jeszcze mam? Mam dwa produkty mm, do paznokci. Ojej. E, tutaj mam odżywkę. Jest cała poklejona, więc nie mam za bardzo jak Wam jej pokazać. Jest to odżywka z Claresy na odżywka olejek na skórki o zapachu brzoskwini. Pozwolicie, że odłożę, bo jest to wszystko tłuste. Odżywka olejek do skórek dobrze się sprawdzał. Bardzo ładnie pachniała, natomiast pod koniec już jej nie zużyłam w całości. Zostało mi tutaj jeszcze może tak gdzieś z dwa milimetry w słoiczku, ale niestety nie mogłam już jej używać, ponieważ zaczęła śmierdzieć, więc musiałam ją wyrzucić. Natomiast w momencie, kiedy produkt był przydatny do użycia, ta oliwka, olejek sprawdzał się bardzo dobrze. Fajnie te skórki zmiękczał, nawilżał, także do takiego, do takiej pielęgnacji skórek jak najbardziej mogę Wam polecić. I tutaj jeszcze mam z Avonu siedem w jednym odżywkę do paznokci. Ja bardzo lubię tą odżywkę, ona daje taki delikatny różowy, różowy odcień na paznokciach. Przy nałożeniu dwóch czy trzech warstw uzyskujemy taki właśnie mleczny, półtransparentny odcień na paznokciach. Praktycznie nam, można powiedzieć, przy tej trzeciej warstwie zakrywa płytkę paznokcia, trochę taki à la French nam się robi, gdzie przebijają nam się normalne paznokcie. Odżywka sama w sobie jest dobra, ja już ją bardzo dużo, długo używam i dużo opakowań zużyłam. Odżywka wzmacnia te paznokcie, też przyspiesza wzrost paznokcia. Ja jestem z niej naprawdę zadowolona, to jest moja druga ulubiona odżywka, jeśli chodzi o Avon, i muszę ją cały czas mieć u siebie w kosmetyczce. I ostatni produkt, który mam Wam do pokazania, jest to krem na noc z serii Distillery. Jest to seria wegańska. Jest to krem na noc przezroczysty, o takiej żelowej konsystencji. Dobrze się sprawdzał, w porządku nawilżał, natomiast ta konsystencja zdecydowanie bardziej pasuje mi do lata, niżeli do okresu jesienno, takiego zimowego, właśnie wtedy, kiedy go używałam. Także myślę, że na pewno w tym okresie letnim do niego powrócę, jeśli będę szukała właśnie kremu na noc. Ok, to były wszystkie kosmetyki, które miałam Wam do pokazania, wszystkie kosmetyki, które zużyłam. Jeśli Wam się filmik podobał, dajcie kciuka do góry, zostawcie też komentarz, czy używałyście któryś z tych produktów, które pokazałam i czy u Was się sprawdził, nie sprawdził, jaka, jaka jest Wasza opinia na temat dania, danego produktu. Zapraszam Was też na mojego Instagrama i bloga, do którego linki znajdziecie poniżej. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!